Gdyby przyjrzeć się otaczającemu nas światu, to zjawiska związane z załamaniem światła są naprawdę powszechne. Tu mamy na rysunku klasyczną sytuację, kiedy widzimy złamaną słomkę wody. Jeżeli spojrzymy na szklankę, w której mamy łyżeczkę, słomkę, zauważamy, że ona jest nieciągła, ulega skrzywieniu, załamaniu. Jest to klasyczne zjawisko związane z załamaniem światła, kiedy promień świetlny ulega załamaniu i dociera do naszych oczu zupełnie inaczej, jeżeli to jest nasze oko. O, to jest nasze oko tu ze źrenicą, to zupełnie inaczej dociera do nas promień światła o, prosto ze słomki, a inaczej zupełnie po załamaniu się w wodzie. I nasze oko dostrzega tą różnicę. Czyli jakby pierwszym zjawiskiem będzie złamany ołówek, słomka, łyżka. Będąc w zeszłym roku w Egipcie, miałem szczęście obejrzeć zjawisko, które się nazywa Fata Morgana. Zdjęcie to jest autentycznym moim zdjęciem, które zrobiłem rok temu. Jest to rzeczywiście zdjęcie Fata Morgany. Tu jesteśmy na pustyni i na tej pustyni widać w oddali słupy z prądem, jakieś wodę, jakieś inne wzgórza. Realne i prawdziwy jest ten fragment. Oto. Natomiast wszystko to, co w tle, jest Fata Morganą. Jak to się dzieje? Tak w największym skrócie polega to na załamaniu i odbiciu. Promienie świetlne idą w górę i od warstwy powietrza o innej temperaturze odbijają się, załamują i docierają do obserwatora, czyli mnie, który jestem tutaj na szosie i widzę to, co jest bardzo, bardzo daleko, widzę to bardzo, bardzo blisko. I zjawisko Fata Morgany również jest związane z, ze zjawiskiem załamania, odbicia światła.
Nawet nasza ulubiona tęcza, która tak pięknie potrafi nam ozdobić niebo i miasteczko, w którym mieszkamy, czy wioskę, jest zjawiskiem, jest efektem właśnie załamania się światła na kropelkach wody, na które pada promień słoneczny. O, tak by mniej więcej wyglądała grafika kropelki wody. O. O, tu pada światło na kropelkę wody i ulega kilkukrotnemu odbiciu, a na koniec rozszczepieniu na różne barwy, że ze względu na to, że różne kolory mają różne długości fal. I w ten sposób możemy obserwować zarówno załamanie słomki w szklance, fatamorganę, tęczę, zjawiska halo, zjawiska Brockenu. Tych zjawisk jest całkiem sporo, za które odpowiedzialne jest zjawisko załamania światła, czyli zmianę kierunku promienia w wyniku zmiany prędkości przy przechodzeniu przez różne ośrodki. Na dzisiaj dziękuję.